Zostać w domu czy na miasto wyjść z tobą. Nie zabraknie sił, by spędzać sny z powiek. Nikt się nie dowie, brudne myśli mam w głowie. Bezsenne noce razem jest nam po drodze. Ja i ty, może trzy, trzy, cztery. Bóg wybaczy, on się kazał dzielić. Za dobry przelot dzisiaj rozlewam szery. Nic te wspomnienia and you won't forget. Twoje spojrzenia mówią więcej, po co metafory? Metafory, metafory. Do wschodu słońca napiszemy całkiem inne story. Inne story, inne story. Lecą ubrania, ubrani tylko w gwiazdy, nie tylko w wyobraźni. Naga jest prawda. Kiedy jestem obok ciebie, tracę głowę, pragnę więcej. Nie mogę zasnąć, co to za miasto? Złośliwy dym, robi się jasno. Życie jak popstar, iskry w synapsach, iskry w synapsach. Między nami nie ma granic, gra tu zbędna jest. Rozumiemy się oczami i palcami też. To a za nas, świat jest dla nas. W głośnikach hałas, a jutra nie ma. Twoje spojrzenia mówią więcej, po co metafory? Metafory, metafory. Do wschodu słońca napiszemy całkiem inne story. Inne story, inne story. Lecą ubrania, ubrani tylko w gwiazdy, nie tylko w wyobraźni. Naga jest prawda. Kiedy jestem obok ciebie, tracę głowę, pragnę więcej. Metafory niepotrzebne są. Metafory.